Dzień dobry, tu stacja I I T D. Nazywam się Aleksandra Bielawska-Pol i dzisiaj mam zaszczyt przeprowadzić rozmowę, wywiad z doktorką habilitowaną Martą Kaszowską z Laboratorium Immunochemii Drobnoustrojów i Szczepionek.
Witam Ciebie bardzo serdecznie, witam Państwa.
Dzisiejszy temat jest niebanalny. Czy szczepionki to cud immunologiczny? A zatem chciałabym Ciebie trochę przewrotnie zapytać, czy możemy uznać szczepionki, że są swoistego rodzaju cudem immunologii?
O, pytasz naukowca o cuda. No to naukowiec wierzy w naukę, tak? Więc zacznijmy od tego. Rzeczywiście można popularyzatorsko powiedzieć i nazwać szczepionki tutaj cudem immunologii, ale tak z naukowego punktu widzenia, a tak jak powiedziałam, w to wierzymy, powiemy, że jest to swego rodzaju fenomen, który wyko- wykorzystujemy, bo to jest fenomen naszego układu odpornościowego. Co to jest szczepionka? Zacznijmy od samego początku. Szczepionka to jest preparat biologiczny, czyli stworzony przez nas, który ma wywołać infekcję i doprowadzić do tego, aby powstała swoistego rodzaju odpowiedź w naszym organizmie, prawda? Głównym składnikiem szczepion-, każdej szczepionki jest antygen. To jest cząsteczka, która pochodzi z patogenu. Jeżeli mówimy o bakteriach, to mogą być białka powierzchniowe, mogą to być cukry, fragmenty cukrów z tych bakterii, mogą to być wydzielane przez bakterie na przykład egzotoksyny w postaci inaktywowanej. Jeżeli chodzi o antygeny wirusów, to najczęściej mówimy o, są wykorzystywane takie antygeny jak białka, które pochodzą z kapsuł wirusów, czy tak jak ostatnio szczepionka najnowsza, czyli przeciwko COVID dziewiętnaście, to mamy tutaj, mówimy o materiale genetycznym. Takie rozpoznawanie różnych antygenów odbywa się w naszym organizmie na co dzień, bo to przecież ochrona naszego organizmu to jest główne zadanie układu odpornościowego. Więc wszystko zależy od tego, jaki to jest antygen. Główną cechą antygenu przy produkcji szczepionek jest zwrócenie uwagi na to, że musi on być immunogenny. Immunogenny to znaczy musi on jak najbardziej swoją obecnością zwrócić uwagę układu, komórek układu odpornościowego.
Powiedziałaś przed chwileczką, że nasz organizm stale kontaktuje się z patogenami, wytwarzając właśnie w ten sposób przeciwciała. Układ odpornościowy odpowiada na ten kontakt z patogenami. To zatem po co nam szczepionki, skoro nasz organizm naturalnie umie rozpoznawać patogen i reagować na jego obecność w środowisku?
Oczywiście, że jest taka sytuacja, bo zanim jeszcze było szczepionki, zanim wprowadziliśmy kalendarz szczepień, takie, chroniliśmy się po prostu drogą naturalną.
na wiele chorób. Tutaj też trzeba zwrócić na to uwagę, że wtedy po przebyciu takiej choroby, bo przechorowanie nie zawsze wiąże się oczywiście z, z, z bardzo poważnymi skutkami, tak? Czasami przechorowywujemy i po prostu wracamy do, do zdrowia i nic się takiego nie dzieje większego. Natomiast w przypadku naturalnego zakażenia, jeżeli nie, jeżeli mamy sytuację bez szczepienia, niestety istnieje w przypadku oczywiście tych takich najbardziej chorobotwórczych patogenów, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo powikłań, które są zdecydowanie już pod, może nie tyle pod kontrolą, ale są redukowane, ich liczba jest redukowana w przypadku, kiedy świadomie zaszczepimy się przeciwko danej, danemu patogenowi. Tak? To jest bardzo istotne, ponieważ my szczepionki przyjmujemy w sytuacji, w momencie, kiedy jesteśmy zdrowi. Tylko i wyłącznie wtedy. Świadomie oczywiście, świadomą dawką, y, która jest tego antygenu, szczepimy. Sytuacja jest taka, że po szczepieniu krążące przeciwciała, one sobie krążą w naszej krwi i w momencie, kiedy jest sytuacja, że dany patogen, czy wirus, czy bakteria pojawi się ponownie już sobie z natura-, naturalną drogą, ta odpowiedź będzie zdecydowanie o wiele szybsza. Ten patogen zostanie rozpoznany od razu. I więc nie będzie czasu, który de facto mają patogeny w momencie, kiedy naturalną drogą bez szczepienia próbują nas pokonać, ponieważ zanim my tak naprawdę wiemy, że jesteśmy chorzy, musimy mieć tą świadomość, patogen ma wystarczająco czasu na to, aby się namnożyć, aby za-, zaklimatyzować się w wygodnym dla siebie środowisku. Także dużym plusem dla szczepień jest fakt taki, że przede wszystkim kontrolujemy dawkę antygenu, którą, w, którą podajemy i równocześnie zmniejszamy drastycznie liczbę powikłań, które mogą się pojawić po naturalnym przechorowaniu. Ważną rzeczą jest jeszcze to, i o tym trzeba pamiętać, że to nie jest, że szczepienie nie daje nam nigdy pewności, że nie zachorujemy. To jest bardzo ważne. Oczywiście, że możemy zachorować. Natomiast na pewno, jeżeli zachorujemy, w, posiada-, będąc zaszczepionym już na danym, przeciwko danemu patogenowi, na pewno przechorujemy o wiele łagodniej. No i znowu wracam do, na koniec z, tymi, z tematem, bardzo małym prawdopodobieństwem spotkamy się z powikłaniami po tym zachorowaniu.
Czy zatem szczepienia, szczepionki zapewniają nam ochronę już na całe nasze życie?
No, nie byłabym aż tak y, odważna w powiedzeniu, że na całe życie, bo no, musimy mieć tą świadomość, że, y, że czas y, przebywania przeciwciał y, po szczepien-, po szczepieniu tych ochronnych, nawet tego poziomu ochronnego przeciwciał, jest zawsze jakoś zdefiniowany. Natomiast niewątpliwie, co jest istotne, ten czas to jest wystarczający czas na to, aby nas chronić w wieku, który na przykład nam najbardziej możemy zostać zakazie-, zarażeni. Mówimy tutaj na przykład o, o dzieciach, tak? To bo wiemy o tym, że większość szczepionek już zaczynamy podawać w wieku y, dziecięcym. Bo musimy też pamiętać o jednej rzeczy, że w kalendarzu szczepień nie mamy jednej szczepionki przeciwko danej, danej chorobie. Zawsze to wszystko oczywiście zależy od tego, o jakiej szczepionce mówimy i o jakim patogenie, ponieważ w chorobotwórczości są bardzo duże różnice. Natomiast jeżeli przyjmiemy zgodnie z kalendarzem wymaganą liczbę szczepień od pierwszego, potem uzupełniające i jeżeli trzeba nawet jeszcze przypominające dawki, to wtedy naprawdę możemy liczyć na to, że ta ochrona będzie, jest znacząca. Mówię, ona będzie się zmieniała, bo to, to trzeba pamiętać też o tym, że my jesteśmy indywiduami immunologicznymi. I y, tak jak już powiedziałam, że y, poziom tych ochronnych przeciwciał wymagany do, do tego, aby skutecznie nas chronić, jest różny y, w zależności od patogenu, ale też jest w zależności od, jest zależny od kondycji naszego układu immunologicznego. Tak więc y, wszystko zależy od tego ustalonego kalendarza szczepień, któremu myślę, że możemy spokojnie zaufać. Na przykład y, y, wirus polio, który powoduje chorobę Heinego-Medinę, to jest to dziecięce nagminne porażenie. Y, On jest bardzo, bardzo zakaźnym wirusem. Wiemy do tej pory, że są trzy typy, które, które mogą zakażać, więc jaki będzie konsekwencja w szczepionce? Będziemy starać się umieścić właśnie antygeny pochodzące z tych trzech typów. To w konsekwencji powinno nas doprowadzić do uzyskania takiego poziomu ochronnego przeciwciał, aby, aby po prostu chroniło nas to na, przez, przez wiele, przez wiele lat. Innym przykładem może być wirus grypy. Tutaj wiemy, że szczepienia przeciwko grypie są y, sezonowe. Tak? Co roku, co na jesień y, jest ogłaszana, y, jest ogłaszane zachęcanie do tego, aby się szczepić. Dlaczego? Dlatego, że wirus grypy jest bardzo zmiennym wirusem. On jest na tyle różnorodny, że nie możemy jednoznacznie wyprodukować jednej szczepionki, znaczy szczepionki antygenu zdefiniować i tej, tej szczepionki używać przez cały czas. On niestety co roku musi być przez Światową Organizację Zdrowia, tak powiem, nie tyle sprawdzany, co zdefiniowany, zdefiniowany pod kątem tego, który typ w tym momencie występuje na danym terenie i dokładnie taki antygen umieszcza się w szczepionce przeciwko grypie.
A chciałam się Ciebie zapytać, bowiem sama mówisz, że szczepimy najczęściej najmłodsze dzieci. Czy to jest tak naprawdę konieczne? Czy to nie jest zbyt wielkie obciążenie dla tych małych organizmów, które walczą i tak z szeregiem patogenów na co dzień?
Z, tym, z tymi najmłodszymi sprawa wygląda następująco. Yy, Zaraz po urodzeniu oczywiście noworodki posiadają pewien poziom przeciwciał, który otrzymały w, w wieku płodowym od mamy i z mlekiem matki też również przyjmują jakiś tam poziom, jakąś tam ilość tych przeciwciał. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że jest to stosunkowo niewielki, niski poziom przeciwciał i do szóstego miesiąca można powiedzieć, że praktycznie on zanika. W tym momencie noworodek, co jest bardzo istotne, posiada jeszcze niedojrzały układ odpornościowy. Bo prawdą jest, że układ odpornościowy tak naprawdę dojrzewa około dwudziestego czwartego miesiąca, czyli w wieku tam dziecko do, dwu, do dwóch lat tak naprawdę dziecko jest z niedojrzałym układem odpornościowym. I dlatego to jest główny powód, dlatego, dla, dlaczego od samego początku kalendarz szczepień właśnie uwzględnia tych najmłodszych, prawda? Bo też trzeba jeszcze uwzględnić taki fakt, że właśnie nie dość, że nie, nie posiadają te dzieci najmłodsze wykształconego układu odpornościowego, jeszcze bardzo łatwo jest wśród nich przekazywać sobie nawzajem patogeny, więc organizmy są no, jeszcze słabe na tyle, żeby sobie w naturalny sposób, po, po, w naturalny sposób poradzić z, z daną bakterią czy z danym wirusem. Dlatego właśnie te szczepienia prowadzi się już od, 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 tak naprawdę od pierwszych dwudziestu czterech godzin po urodzeniu. I nie ma się tutaj czego bać, bo trzeba też pamiętać o, tej, o, o tym, że te, dla tych najmłodszych ilości antygenu, które są w preparatach, które są podawane, jest zdecydowanie niższa, szczególnie do, dostosowana oczywiście do wieku, w porównaniu z tymi ilościami które, antygenu, które się jednorazowo podaje dorosłemu człowiekowi. Tak? Więc to jest bardzo ważne. No i to też oczywiście będzie zwiększało liczbę iniekcji, aby uzyskać odpowiedni poziom, wymagany poziom przeciwciał ochronnych, odpowiednią ilość antygenu należy podać. Od wielu lat u nas już są wykorzystywane skojarzone szczepionki, to są na przykład M M R, czyli ona to jest szczepionka, która w sobie zawiera równocześnie trzy antygeny, to jest różyczka, odra i świnka. Także one są bezpieczne, skuteczne i nie ma się tutaj czego obawiać, a co jest plusem działającym na ich korzyść, jest to, że zmniejsza się oczywiście liczba iniekcji tak, dla takiego, takim małym, dla takiego małego człowieka.
Marto, skoro prowadzimy szczepienia tak skrupulatnie, zgodnie z kalendarzem już przez wiele lat, to czy nie jest tak, że z jakichś szczepień możemy sobie po prostu zrezygnować?
No, to by było zbyt proste. <laughs> Trzeba na to spojrzeć z takiej perspektywy, że dzięki szczepieniom tak naprawdę utrzymujemy wiele patogenów w ryzach, tak? My wyciszyli, udało nam się wyciszyć wiele chorób, ale to nie znaczy, że gdybyśmy zaprzestali szczepień, one by nie wróciły. Wręcz bym powiedziała, że jak najbardziej one by wróciły. To, co jest ważne i to, co dzięki profilaktyce szczepień uzyskujemy, to uzyskujemy odporność populacyjną, czyli jeżeli uda nam się wyszczepić daną populację w wystarczającym procencie, to doprowadzimy do tego, że Tak naprawdę nie słyszy się o, o danej chorobie, przeciwko której było szczepienie, tak? Ale to, tak jak powiedziałam, nie znaczy, że jej nie ma, że, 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 ten patogen, że tego patogenu nie ma. I co jest ważne, ta odporność populacyjna bardzo mm, pomaga osobom, które nie mogą być zaszczepione. Wśród nas też są w naszej populacji osoby o słabszym układzie odpornościowym i one, nie ma, one są absolutnie nie, nie powinny być szczepione właśnie ze względu na to, że y, mają osłabiony ten układ odpornościowy. I my jesteśmy odpowiedzialni poniekąd za to jako populacja, żeby też te osoby chronić, prawda? I to jest, tak jak powiedziałam, bardzo ważne. Jeżeli spojrzymy na możliwości, które do tej pory daje nam profilaktyka szczepień yy, i spojrzymy na przykład na odrę. W chwili obecnej niestety tak się zdarzyło i tak, tak jest od ostatnie, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat, dziesięciu lat spadła czterokrotnie ponad już liczba zaszczepionych dzieci. No to jeżeli sobie teraz weźmiemy pod uwagę, że jest to wirus dość za, bardzo zakaźny, jest to wirus, którego jedna jego cząsteczka jest w stanie zakazić cały organizm, tak? No to yy, i nie mamy odporności stadnej, tutaj populacyjnej, no to robi się troszeczkę niebezpiecznie, prawda? Yy, To jest przykład wirusa, yy, wirusowej choroby, mówiąc, gdy mówię o odrze. Natomiast z krztuścem mamy bardzo podobną sytuację w Polsce. Cała populacja nasza w Polsce nie, straciliśmy kompletnie tą odporność populacyjną, a to jest bardzo niebezpieczne, szczególnie dla tych najmłodszych choroba. Ona się wiąże z trudnościami w oddychaniu, z takim uciążliwym kaszlem i jedna osoba zakażona może przekazać, zakazić od dwunastu do siedemnastu osób no, na początku zdrowych. Więc musimy mieć to na uwadze i musimy mieć tą świadomość, że niestety takie rzeczy się będą, jeżeli będziemy rezygnować ze szczepień, a ze szczepień no, rezygnujemy świadomie oczywiście. Osobiście jestem dobrej myśli i, i, i wierzę w to, że poprzez rozmowy o szczepieniach, poprzez propagowanie tej wiedzy o szczepieniach uda nam się zatrzymać tą niechybnie niepoko- niepokojącą tendencję.
O, to jest bardzo ciekawe właśnie, bo widzisz, jak planujemy urlop w jakichś egzotycznych krajach, to oczywiście biegniemy do sanepidu, sprawdzamy, na jakie patogeny należy się zaszczepić, zabezpieczyć nasz organizm przed patogenami, które ewentualnie mogłyby nam zaszkodzić w tym miejscu, gdzie jedziemy, gdzie udajemy się w podróż. A z drugiej strony, przewrotnie, nie chcemy zaszczepić się w kraju na obowiązujące według kalendarza szczepienia wobec znanych nam tutaj patogenów. Jak to jest właściwie?
Rzeczywiście, tu masz absolutną rację. W momencie, kiedy planujemy sobie jakiś elegancki urlop na, na dłuższy czas, gdzie w takie egzotyczne miejsce, nikt nie dyskutuje z tym, że trzeba się zaszczepić i należycie uzupełnia tą swoją żółtą książeczkę szczepień. Życzyłabym sobie tak naprawdę, żeby tak samo było w stosunku do, do tych tutaj naszych szczepień ochronnych, abyśmy się ich tak samo nie bali i wierzyli w to, że one działają.
Na zakończenie chciałam Ci serdecznie podziękować za dzisiejsze spotkanie.
Również dziękuję.
A Państwa chciałam zaprosić do bezpośredniego kontaktu z naszym anty-antyszczepionkowcem, który rozwieje niejedno Państwa wątpliwość związaną ze szczepieniami i odpowie na pewno rzetelnie i uczciwie na każde trudne pytanie.
Oczywiście, zapraszam serdecznie.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Stacja I I T D. Dziękuję.